Siemaneczko, z tej strony KenKOfficial i witam was po raz kolejny w World of Tanks. No i lecimy z kolejnymi trzema bitewkami. Tym razem gramy cały czas amerykańskim Grizzly. Nie zmieniam nic we swojej rozgrywce. Czołg, który według mnie jest chyba jednym z najlepszych poprzez to, że w ostatnim odcinku tym czołgiem prawie że w ogóle nie zginąłem, więc no. A też nie chcę być na straty. I czemu dalej mam głośniki za głośno? Teraz są ok. Dobra. Tak, ja już kiedyś na lewie powiedziałem, ja cały czas gram na głośnikach, poprzez to, że słuchawki mają za krótki kabel, przez co pod komputerem mi są niedostosowane. Muszę kupić jakieś lepsze słuchawki, albo słuchawki z dłuższym kablem, albo jakieś przedłużenie do kabla. W sumie bardziej nowe słuchawki kupić, bo słuchawki, które mam ogólnie do komputera, to one są rozwalone, bo one były z mikrofonem i mikrofon od nich został oderwany. Dużo by mówić. Mam wysoki ping, czyli mogę mieć lagi. O fuck. To lipa. Póki co dobrze skręcam, ale z lekkimi tutaj lagami. Ostatnio na tej mapie chyba właśnie tak obkrążyłem przeciwnika, więc no. Ale ktoś tu chyba tutaj bombarduje, albo mi się wydaje. Gdzie są przeciwnicy? O, dobra. Tam jest jeden. O, tam jest dwóch. O, fuck, ucelił mnie. Nasze ziomki chyba się nie dogadują w tej kwestii. Pozaczołgowej. Czy ja przypadkowo we swojego strzeliłem? O, fuck. Nie mogę strzelić. A, w ziemię strzeliłem, spoko. Musiał. Jest 3 na 4, okej. Ten wjeżdża pod górę, nawet nie wie, co się dzieje z nim. Poczuł. O, fuck. Ja mam tutaj ziomka przy sobie.
A ty sobie we mnie ładowałeś. Spoko. Ostateczny cios? Wygraliśmy. Trochę dłużej ta walka trwała. What the fuck? W ogóle jakaś chrypa mnie zaczęła łapać, bo gadam przez nos. W sumie nie przez nos, tylko bardziej gadam przez ten. Przez nie wiem co. Z taką chrypą gadam. Coś tutaj dostałem, jakieś wiadomości znowu. To mnie oczywiście guzik interesuje. <clears throat> A, tutaj jest symbol, że mogę odczytać wszystko. Jak oczywiście klikam wiadomość z przyzwyczajenia. Fuck. Jak się chce się wycofać? Halo. World of Tanks, nie rób mnie w ciula. Jestem ciekaw, czy mnie w ogóle będzie dobrze słychać. Bo ja serio gadam przez zachrypnięte gardło i to jest tak uciążliwe. Jakaś chrypa mnie łapie. Masakra. I o dziwo dzisiaj mi World of Tanks cały czas się buntuje. Tego chyba nie mogę odebrać. A nie, mogę, spoko. Dobra. I tu też mogę się wycofać. Tutaj coś mam do odebrania. Okej. Odebraliśmy. Kolejna bitwa. Bitwa numer 2. Legion 12, Gunner. Gramy przeciwko jakiemuś Polakowi. Dobra, lecimy. Tej mapy akurat chyba nie pamiętam, jakoś jej tak nie kojarzę. Oczywiście jakiś gość mi w dupę wjechał. Messenger, nie pisać do mnie. Aktualnie jestem w trybie offline.
Nie, nie ma to jak drzewo rozwalić. O fuck. O dziwo czołgiem da się wjechać. Czemu tam jakiś nasz chłop wjechał? No sam na czterech pojechał. Ja się wycofuję. Oj. On ma chyba trochę lagi. Ja się wycofuję. Ha, ha, ha. 3 na 3. Nice. On jest jakiś niezniszczalny, lol. Dobra, wygraliśmy tą rundę. Ja rozwaliłem chyba dwa czołgi. Sam. Ewentualnie będę miał jeden czołg i asystę. A, dwa czołgi. Dobra, misję. Odbieramy. Okej. Super. No tutaj znowu coś do odebrania mamy. Skarbce. Okej, dobra. I tak nie mogę odebrać, bo nie mam nic.
To mogłem odebrać, więc spoko, luz. A ja poprzednie nagrody odbierałem? Nie, nieważne. Dobra, Tiger Grizzly, tutaj coś mamy? Pasujące czołgi, okej, dobra, walić to. Bitwa. <clears throat> Same czołgi na czwartym poziomie to jest coś nowego. Wcześniej jak grałem, jeśli dobrze pamiętacie, to praktycznie trafiliśmy na różne rodzaje czołgi. W ogóle tej mapy nie lubię akurat. Ta mapa jakoś nie przekonuje. Za mało takiego, wiecie, strefowania. A te pociągi da się w ogóle rozwalić? Nie, nie da się. Pociąg służy jak ściana. To się tu pokryje, może. Albo jednak jeszcze trochę podjadę. Dobra, dostał. Ej, on we mnie celuje, lol. Ale ktoś mi ukradł killa. Mhm. Smutek. No kurde! No już chłopa miałem odstrzelić. Na wstecznym i jadę do przodu. O ty kurde gnoju. No patrzcie, co za jakiś gnój. Dobra, wygraliśmy to. Ale mam tylko jeden czołg zniszczony. Ile ja rund zagrałem już? 3? 2? To była druga runda czy trzecia? Gdzieś tu mam jakieś nagrody do zabrania? Nope. A tutaj, ale nie mogę tego odebrać, lol. O, tutaj mogę odbierać, więc spoko.
To jest jak otwieranie skrzynek w CS-ie, seriously. Dobra. To już wszystko odebrałem. I tutaj jeszcze coś mogę otworzyć, tak? Nie wiem, co to jest, ale wezmę sobie to. I tutaj mamy 7,7. Tak? Tak. 12 tysięcy tego. Mam 204 tysiące kredytów. Czy ja mogę coś kupić jeszcze? Dobra. Gdzie mam to zadanie? Zbadaj czołg 5. poziomu? Tutaj. A czy ja taki mogę wziąć? Czekajcie, gdzie tu był sklep czołgowy? Ulepszenie, tak? W ogóle ten czołg jest chyba na full ulepszony, nie wiem. Taki czołg w ogóle nie do zniszczenia. Gdzie był sklep czołgów? Tutaj są czołgi. Ale monet nie mam na was, halo. Nie wiem, czekajcie. Coś mi to nie pasuje. Za mało PD bojowego. Aha. Okej. Czyli co, teraz lecimy Lago, tak? Okej, Lago jest na 4. poziom. Okej. No to lecimy. Jeszcze jedna bitwa i kończymy odcinek, bo chcę teraz krótszy odcinek zrobić, bo wychodzę z domu. Po prostu. Ale tą chwilową ciszę musieliście <laughs> przeżyć, bo tak trochę nie ogarniałem tej sytuacji. O, ktoś gra Grizzly. Ja gram Lago. M7, a M7 to nie jest przypadkiem broń? Tylko czołg? Hehehe.
Nie no, żartuję. Na pewno jest jeszcze czołg o nazwie M7, ale bronie typu M to mi się kojarzą przeważnie z broniami typu... No i nie wypowiem się teraz. Gdzie są przeciwnicy? Halo. Czy ja pojechałem naokoło? Fuck this. Mamy na celowniku? O, jak mnie przycelował. Panowie, wygrywamy rundę czy przegrywamy znowu? A żeśmy w siebie wjechali? Okej. Jeszcze dwóch. Wygraliśmy? Nice. Ja rozwaliłem chyba znowu dwa czołgi tylko. No. Dobra, tutaj odbieramy nasze doładowanie, w sensie naszą nagrodę sezonową i okej. Okej. I udało się go przetrwać. Dobra. Dobra, ja się z wami żegnam. Odcinek trwa 18 minut. Mam nadzieję, że z tego odcinka będziecie zadowoleni. Trzymajcie się, cześć. Widzimy się innym razem. Może... <laughs> A, w ogóle. Dlaczego dzisiaj nie będzie live'a? Bo po prostu jestem przeziębiony, mam zachrypnięty głos. Kolejną sprawą jest to, że nie wiem, co na live dzisiaj odpalić. Może jak wrócę do domu, to zrobię nocnego live'a, który będzie tak jakby z dzisiejszego dnia na poniedziałek, poprzez to, że jest dzisiaj niedziela.
Ale to muszę pierw pomyśleć, co na live chcę odpalić i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy. Póki co odcinka nie, ten live'a nie będzie. Bądźcie tego nastawieni, że live może być albo pod wieczór dopiero, jak w końcu coś wymyślę, albo dzisiaj live'a nie będzie. Więc macie odcinek zamiast live'a po prostu. Póki co. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć.